Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie, ta kamerka, więc taki krótszy format. Dzisiaj pojawił się patch do Enlisted, który wprowadził trochę zmian, ale to nie jest takie ważne, najważniejsza jest zmiana Battle Passa. Jest to dość kontrowersyjna zmiana. Na pierwszy rzut oka mamy 48 dni, czyli o połowę krótszy czas trwania Battle Passa i jak widzicie po wielkości tego paska Battle Pass jest też znacznie krótszy, bo mamy tylko 30 poziomów. Ale to nie jest najbardziej kontrowersyjna rzecz. Kontrowersyjną rzeczą są te złote ordery. Właśnie w zasadzie ich brak, bo ponieważ jak klikniemy złoty order, no to tu jest błąd graficzny, nie wiem, czy muszą to jeszcze poprawić, ten patch pojawił się godzinę temu. Muszą po prostu jakby to zmienić, ponieważ dostajemy konkretne rzeczy i nie możemy tego wydać na poprzednie rzeczy. Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej. Tu na przykład w tym Battle Passie dostajemy taki czołg, taki karabin Winchester i na przykład takiego żołnierza. Tu jeszcze taki samolocik i taki żołnierz też niemiecki. W sumie najlepiej jak na stronie wam to wytłumaczę mniej więcej, jak to wygląda. Nie będę tak tutaj dokładnie tego czytał, bo jest tutaj za dużo pierdół. Powiedzmy sobie najważniejsze rzeczy. Trzy Battle Passy w miejsce jednego. Akurat wydaje mi się, że to zmienili po krytyce i chyba będą dwa albo wydłużyli czas, ponieważ wcześniej Battle Passy trwały 90 dni. I tutaj piszą, że mieli to skrócić do jednej trzeciej jakby. I tak samo tutaj te poziomy z 75 do 30. No w mojej opinii bardziej to podziałało tak, że teraz jest o połowę skrócili, bo jest 48 dni. No i też poziomy zostały faktycznie na tych 30, czyli mamy naprawdę długi czas, żeby wbić te 30 poziomów, bo się te poziomy bardzo szybko wbija. Tutaj nic nie zmienili co do tych wbijania poziomów. W sensie szybkość wbijania jest taka sama jak wcześniej, po prostu zmieniła się długość całego Battle Passa i zmieniła się ilość poziomów Battle Passa. Jest jedna nowa rzecz. Za każdy Battle Pass ukończony dostaniemy ponad 100 na plus, czyli zapłacimy 900, a otrzymamy 1000. Jeżeli oczywiście kupimy. Bo free to playe nie mają tak kolorowo. Free to playe nie dostaną nic dodatkowego, jeżeli chodzi o golda. Przejdźmy do bardziej kontrowersyjnej rzeczy, która tutaj właśnie mówiłem, czyli te konkretne rzeczy. Przez cały tutaj Battle Pass dostaniemy ci, co zapłacili, dostaną 4 bronie, dwóch żołnierzy i dwa pojazdy. Natomiast cały Battle Pass można ukończyć w 10 dni. Spoko. Więc kurde, 10 dni, a mamy prawie 50 dni, no to to jest naprawdę Mi się wydaje, że może coś w grze błędnie pokazuje, tak samo jak pokazuje ta grafika się błędnie w grze, jeżeli chodzi o te gold ordery, ponieważ gold ordery znikają. Kto ich nie wykorzystał, będzie miał cały czas szansę wykorzystać na te rzeczy, które pozostały, ale te rzeczy z nowych Battle Passów tam jakby się nie pojawią. I to jest w mojej opinii zmiana na niekorzyść, ponieważ FOMO się znowu odpala, że żeby znowu zdobyć coś z tego Battle Passa, Nie można jakby użyć czegoś z innego Battle Passa, tylko trzeba konkretnie tego Battle Passa wbijać. No na przykład wiele razy tak miałem, że miałem tam skitrane jakieś rzeczy i czekałem, aż coś będzie ciekawego w Battle Passie i dopiero jak coś ciekawego się pojawiło, na przykład tam chyba sezon temu właśnie jakaś broń dla Japończyków, to sobie kupiłem. No a teraz bym musiał po prostu konkretnie tego Battle Passa wbijać. No i to jest ta właśnie najbardziej kontrowersyjna rzecz. Zmienili też system rank, ten takich, wiecie, tych takich kolorowych jakichś tam oznaczeń koło niku, no, tam jakieś pierdoły. I tutaj nam zaprezentowali jakby jak tutaj to wygląda. No i tutaj mamy opisane, jakie nagrody będą w jakim sezonie. Teraz mamy tego Winchestera. Właśnie wydaje mi się, że tutaj te daty są w grze źle pokazane, bo tutaj pisze, że to jest właśnie jakby końcówka 2024 roku. Te 30 dni to by pasowało. Początek PPSH 45 to by pasowało, no i tutaj no wydaje mi się, że w grze to po prostu jest źle pokazane. No bronie są fajne, Winchester mnie totalnie nie interesuje raczej. PPSH interesuje mnie i japońska broń, szczególnie na trzecim Battle Rate, którego najwięcej pewnie będę grał, bardzo mnie interesuje, więc pewnie będę musiał tego Battle Passa wbijać, tego Golden Ordera już sobie użyć nie będę mógł. No i tu mamy jakieś pojazdy, żołnierze i tak dalej. Dodatkowe informacje dla tych graczy free to play, czyli z tym Basic Battle Passem. Dziennie będzie można zamiast 3 zadań zrobić 4 zadania, czyli to jest na plus dla tych, co nie płacą za Battle Passa. A dla tych, co płacą, no to w sumie to taka sama ilość zadań jest dostępna. No i też dodatkowo, jak ktoś na przykład teraz zaczyna grę, to nie może odebrać sobie tamtych rzeczy, co są w tym jakby za te Golden Ordery, bo tych Golden Orderów teraz nie otrzymuje, tylko konkretne jakieś oddziały. No to właśnie, to też jest na minus, na przykład po co mi jakiś niemieccy żołnierze, jak ja nimi nigdy nie gram, wolałbym sobie odebrać na przykład kogoś innego. No dobra, nie wiem, no. Taka zmiana jest kontrowersyjna, czy mi się podoba? Po części tak, bo to przyspieszenie tych Battle Passów to jest dobra rzecz. Wydaje mi się, że 10 dni wbicie całego Battle Passa to jest optymalna liczba czasu, w sensie taka, wiecie, najszybsza, jeżeli będziecie robili te 4 zadania dziennie, a zadania się robi bardzo szybko w tym Enlisted, to wiecie akurat. Natomiast ta zmiana, jeżeli chodzi o te właśnie Golden Ordery, że one znikają i no nie wiem. Na Reddicie, jak widać, też się pojawiały jakieś takie tutaj właśnie o te złote ordery, tutaj takie posty. No gracze nie są zbytnio tutaj zadowoleni. Czy to zmienią? Finalnie raczej nie. Być może poprawki w jakimś następnym Battle Passie się pojawią po tych właśnie okresie 3 miesięcy bądź 3 Battle Passów, zależy jak to widzieć, bo te 48 dni to coś z tym tutaj nie gra, z tymi 48 dniami. To jakiś błąd, tak samo jak ten błąd jest to, że mają tutaj te złe ikonki, jeżeli że, no, to jest taka jakby dezinformacja. Ktoś myśli, że dostanie Golden Ordera, a dostanie konkretnie właśnie ten czołg. A ten akurat bym sobie przygarnął czołg. I jeszcze taki szybki newsik tutaj dodatkowo na koniec wam rzucę. Event się rozpoczął od 27 od dzisiaj do 3 grudnia można zdobyć młotek dla Amerykanów i pistolet też dla Amerykanów, bo mamy Thanksgiving Day.
I tyle chyba. Dziękuję za oglądanie, taki krótszy odcinek. Widzimy się w jakimś następnym. Trzymajcie się, cześć.